Milik! Lewa noga. Po raz drugi będziemy w tej fazie pucharowej decydować o tym, czy grać będziemy dalej, czy zostaniemy tutaj we Francji konkursem judo kontra Fabiański. Ronaldo! 1-0 Portugalia. Kilkumetrowy rozbieg, jeszcze ręce na biodrach. Głęboki oddech, ruszył. Lewandowski pewnie, tak! Sanchez czy Fabiański? Renato Sanchez! Ależ pewnie. Kępkę trawy, może trochę ziemi z buta. Milik. Milik, bardzo pewnie, tak! 2-2. Moutinho czy Fabiański? Moutinho zrobi te kroczki, Moutinho bardzo pewnie.
Wszystkie rzuty
Tylko ten karny. Kamil Glik. Pewnie, tak! 3-3. Chodzi na nogach Fabiański. Nani. Pewnie. Poprawił tę ziemię dookoła piłki. Błaszczykowski. Quaresma wyliczył te kroki. Quaresma. Quaresma. Portugalia jedzie do Lyonu.